Jako oh, evanessen! Wow, z grubej rury! Jaki początek! Nie, poczekajcie, poczekajcie! O kurczę, słuchajcie! Jest grubo! Dawaj rep. Co się nie powiem Ci! Trochę się denerwuje? Tak. Zaciska bardzo gardło. Dobrze, pytanie: dziewczynka czy chłopczy? No właśnie, nie mogę tego rozgryźć. Na pewno małe.

Ej, cześć. Jak masz na imię? Wielki głosie. Ola. Ola. Ale ona nawet tak mówi, jak śpiewa. z No słyszycie? właśnie o to tak. chodzi, dlatego ja się tak zdziwiłam, że to jest tak niesamowicie... No jesteś drobniutka, a masz po prostu taki power w głosie. No Nie. proszę cię. Repertuar Tiny Ptarner to jest naprawdę wysoka półka, więc wielkie brawa dla ciebie. <klucza> Dziękuję. Ale powiedz mi, jaki repertuar lubisz śpiewać oprócz Tiny Turner? Bo e, przyznam szczerze, że Tiny Turner to jest jedna z moich ulubionych wokalistek i w ogóle uwielbiam ten numer. Natomiast czego lubisz słuchać? No to Natalia Kokulska, jeszcze e, Edyta Górniak i. Whitney Houston. No to no, wysoko. Wszystkie, wszystkie uwielbiam. No, wszystkie uwielbiam. Kochanie, masz podobną wrażliwość do mnie. Postaram ci się zapewnić taki repertuar, żebyś po prostu mogła błyszczeć jak diament. Więc zapraszam Cię serdecznie do drużyny. Olejka, a my Ci obiecujemy dokładnie to samo, tylko razy dwa. I jesteśmy oczarowani Twoim talentem i Twoimi możliwościami. Bardzo chcę mieć Cię w Twojej drużynie, żeby razem zwyciężyć ten program. Ziomal ziomalowi pomoże. Ty jesteś Aleksandra, ja jestem Aleksander. Ale kombinują. A co mamy robić? Posłuchaj swojego serca. Przemyśl tak to przez chwileczkę i wybierz, czy chłopaki, czy dziewczyna. No, pomóżcie jej, pomóżcie. Dawaj tę decyzję, co? Dobra, więc moją decyzją są chłopaki. No!